Dzień dobry i dobry wieczór wszystkim mega i ultra fanom Monster Trucków! W poprzednim odcinku nasi finaliści Race Ace i Tiger Shark pędzili koło w koło po Puchar Mistrza Wielkiego Zniszczenia, ale coś poszło ostro nie tak. Spadające kamienie odcięły nas od chłopaków uwięzionych w jaskini. Wciąż nie wiadomo, kto wygrał lub czy traki są całe i zdrowe.
Ej, uważajcie!
Czy to może być koniec? Czy Puchar Mistrza nie powędruje do nikogo? Czy ja jeszcze w ogóle pracuję w tym programie? O, nie zwalniajcie mnie!
Redaktorku, wyluzuj. Zaraz to ogarniemy.
O tak! I po sprawie! Bone Shaker uratował dzień! Chłopcy, jedziemy po was!
Co to było?
No przecież nie ja!
Czyli, że niby kto?
A? Może ten gigantyczny potwór bagienny, który stanął tuż za tobą?
A?
Uaa!
Coś mi mówi, że to wcale nie jest element konkursu.
Nie, ale to już jest! Czas już zgarnąć ten puchar!
Tiger Shark, zaczekaj!
O nie! Miałem go zgarnąć!
Ty się lepiej ciesz, że i ciebie nie zgarnął ten bagienny krokolos swoimi zębiskami. A?
Uaa! I proszę, na ciebie też ma chrapkę!
Halo! Race Ace! Tiger Shark! Jedziemy, żeby wam pomóc!
Chłopaki, a macie puchar mistrza? Chcecie, żebym go dla was przechował?
A co to są za kolorki?
Totalny czad! Normalnie jak na dyskotece. Unc, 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 unc. Patrzcie!
A niech mnie koła powiozą! Być może jesteśmy tylko o jedną pętlę od poznania zdobywcy Pucharu Mistrza! Możemy sobie przecież wyobrazić, że gdzieś tam lub całkowicie gdzie indziej Race Ace i Tiger Shark pluskają się w chwale i taplają w błotku zwycięstwa!
Mało brakowało. Byłem pewien, że już po nas.
Już ja pokażę temu krokolosowi, kto tu jest prawdziwym drapieżnikiem i zaraz przestanie chojrakować!
A?
Hej!
Wow! Tiger, we dwóch nie damy rady pokonać tego krokolosa!
Ale może damy radę w ósemkę!
Co u licha? To jest jakiś krokodyli gigant!
Tak jest!
<laughs> A kolega to się tu, jak widzę, porywa z motyką na słońce.
Dobrze, że przyjechałeś, mój stary druhu.
Ej, a gdzie podzieliście nasz puchar?
Ten wielki jaszczur go połknął!
O, przegiąłeś! Nikt nie będzie pożerać naszego pucharu bezkarnie.
Cóż za niespodziewany zwrot akcji, moi drodzy! Nie dość, że ten rozjuszony gad chapnął nasz puchar mistrza wielkiego zniszczenia, to jeszcze ochlapał mi nowe buty! Czy nasze monster trucki potraktują potwornie tego potwora?
Co robimy, panie i panowie?
Krokolos zjadł nasz puchar. Musimy więc go odzyskać.
Ale jak?
Patrzcie, ogon mu świeci! To dlatego krokodyl stał się krokolosem. Jeśli komuś uda się nasmarować tą mazią, to też tak bardzo urośnie.
Zajmę się tym! Tylko wy musicie zabezpieczać tyły!
Musimy rozproszyć zielonego!
Jak?
Jest jeden sposób na pokonanie tego krokolosa. Pamiętacie jeszcze, czego nauczyliśmy się na obozie Kraks?
I oto, proszę państwa, dzieje się! Nasze traki dadzą z siebie wszystko i zademonstrują swoje niezwykłe umiejętności indywidualne oraz drużynowe, bo bitwa bestii się rozpoczyna!
No dobra, panie i panowie, wiecie jak jest!
Dalej! Tak jest!
Coś jak war bitwa!
Jest może płodna!
Maseczka! Dobra dla buźki!
No to jedziemy!
Szybko jedź i w coś wjedź! Tak jest!
Walczyć i warczeć!
Robi się tu gorąco!
<laughs>
Nie poddawaj się!
Czy ja widzę to, co właśnie widzę? Nasze monster trucki dwoją się i troją! Farbitwa, tarcza trucków i weź tę flagę! Te wyzwania procentują dziś nieprawdopodobnym pokazem siły!
Ekipo, dzięki! A teraz czas na zwiększenie mocy!
I zrobił to! Tiger Shark w końcu stał się Tiger Kolosem!
Bój się, bójki! Ha!
Puchar mistrza!
Tylko patrzcie, moi mili!
Nasz złoty puchar!
Mega Tiger Shark wyszarpał puchar mistrza z wnętrza groźnego Krokolosa! Ale czy nasz super wielki super truck jest w stanie ostatecznie go pokonać?
Czas się pożegnać, gadzie! Aha! Bój się, bójki! Ah! Już nie jesteś taki twardy, co, zieloniutki? Bu!
Jest twój, tygrysie szos! Zasłużyłeś sobie!
Wszyscy sobie zasłużyliśmy!
<laughs>
Ale zatrzymam go sobie na wszelki wypadek!
To było epickie! Po tylu latach oglądania i komentowania zmagań Monster Trucków mogę szczerze powiedzieć, że po raz pierwszy byłem świadkiem starcia Mega Monster Trucka z tak przepotężnym gadem. Ta edycja Pucharu Wielkiego Mistrza przejdzie do historii!
Uwaga, panie i panowie! Wszyscy razem!
Dalej Hot Wheels!
Najlepszy dzień mojego życia!